Cześć! Witam Was w ten niedzielny poranek i zapraszam Was na kolejny odcinek dotyczący pielęgnacji moich falowanych włosów. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o moich odżywkach, które stosuję do mycia skóry głowy. Mieszkając w Wielkiej Brytanii mam do wyboru dość szeroki wachlarz takich odżywek, dlatego postanowiłam Wam dzisiaj pokazać, które z nich są dla mnie takie naj. Tak, pierwszą odżywką była odżywka Extracts z drogerii Superdrug. Kosztuje chyba w granicy 95 pensów, więc niecały funt, 400 ml, dość rzadka konsystencja i dość mocno nawilżająca. Kolejne dwie z gliceryną gdzieś tam daleko sobie w składzie, dość gęste, do tego jabłuszko mi się dużo lepiej pieni, bardzo fajnie się je aplikuje. Drogeria różowa z drogerii Wilko, jabłuszkowa z supermarketu Sainsbury's. Na kolejnym miejscu są u mnie odżywki z Tesco. Odżywki emolientowe. Mają też oczywiście składniki myjące. Mają też disodium EDTA, czyli oczyszczające z mikroelementów zawartych w wodzie. Dla mnie wielkie, wielkie tak. Kolejne dwie ze sklepu Wilko, kokos. Nie lubię kokosa. To znaczy nie, boję się kokosa, <laughs> dlatego bardzo, bardzo sporadycznie jest używana przeze mnie ta kokosowa. Pomarańczowa rewelacyjna. I gęstość jest taka średnia. Na pewno ekstrakt jest rzadszy, ale mam też gęstszy niż te. Cena za 300 ml na pewno około 70 pensów, tak przypuszczam. <clears throat> Kolejne Myjadła to są myjadła z firmy Tresemme. Te są niestety już wycofywane ze sprzedaży. Udało mi się je dorwać na wyprzedaży w drogerii Boots. Online kosztowała mnie coś w granicach 2 funtów 75 pensów, jak dobrze pamiętam. I druga z tej firmy Aloes z kokosem. Nie czuć tego kokosa, tutaj śmiało można ją stosować, pięknie pachnie, jako nawilżenie, może nawet częściej niż ekstrakt nawilżający. Oczywiście nie mogło zabraknąć Kallosa Color przywiezionego z Polski. Bardzo go oszczędzam, nie myję nim włosów, tuninguję nim odżywki. No ale skoro dzisiaj mowa o myciu, no to nie mogłam o nim nie powiedzieć. Mam taką resztkę. Lubię go tuningować z odżywkami, z półproduktami lejącymi, czyli na przykład z aloesem. Czasem zdarza mi się umyć nawet Garnierem. Jeśli potrzebuję odmiany, szaleństwa w myciu, to ten też będzie dobry. Jest dostępny też w Polsce. Często, gdy w naszym kranie płynie twarda woda, mamy problem z takimi mikroelementami, które nam się osadzają na włosach, z tej twardej wody właśnie. Dlatego ja bardzo od siebie polecam, no chociaż raz, dwa razy w miesiącu zastosować płukankę octową. Płukanka octowa nie dość, że oczyszcza nam włosy z tych substancji zawartych w wodzie, to oprócz tego domyka nam łuski włosa, zatrzymując w nim nawilżenie. Więc włosy po takiej płukance są genialnie błyszczące i gładkie. Za chwilkę pokażę Wam przepis, jak ja wykonuję taką płukankę. Więc oprócz mycia polecam też oczyszczanie włosów płukanką octową.
A my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia. Pa, pa!